Pierwsze próbne nagranie na rowerze. No trochę wiatru jest dzisiaj. Dzisiaj trochę wiatru jest. Tutaj wymyśliłem takie, e, taki trójnóżek. Przykręciłem do kierownicy. No i na to przymocuję e, aparat fotograficzny. No i będziemy filmowali teraz w czasie jazdy. Pod górę tutaj trzeba trochę. Trzeba trochę pod górę. dwadzieścia osiem na godzinę. dwadzieścia dziewięć. No dzisiaj duży ruch tutaj jest, ludzie grają w bóle. No właśnie w tym parku pierwsze kroki robiłem. Patent chyba dobry jest. Na tym kończę pierwsze nagranie rowerowe.